Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym waszym pierwszym dniu pracy w urzędzie. Kwestia stworzenia tej placówki w naszych głowach już tam pojawiała się znacznie wcześniej, aż wreszcie doczekaliśmy się momentu, kiedy możemy tutaj się spotkać w dniu, kiedy wy rozpoczynacie pracę. Po wielu, wielu latach niektórzy pracy w szkołach. Ja wiem, że jesteście dzisiaj smutne, panie, bo też pewnie na waszym miejscu tak bym reagował, bo to jest normalne. Jeżeli się pracowało wiele lat w szkole, w swoim środowisku, ze swoją panią dyrektor, koleżankami, kolegami, no i raptem ktoś podpisał decyzję i trzeba to zmienić. No ale jeżeli ta zmiana będzie służyła świnoujskiej oświacie, ale myślę wam również, to nie należy tego żałować. Cel podstawowy: spowodować, aby w ramach tej nowej struktury i nowej reorganizacji, nowych zmian, żeby usprawnić kierowanie placówkami oświaty. Mówię dzisiaj oświaty, bo mamy szersze plany, ale to nie dzisiaj. To my nie jesteśmy pierwszymi. My, określam, jesteśmy jednymi z ostatnich, którzy to realizują, bo dzisiaj przed chwilą rozmawiałem z panią prezydent Kołobrzegu, który poprzednik już to zrealizował. I wiele, wiele miast wprowadziło to, bo taki system, który dzisiaj proponujemy, w którym wy jesteście tutaj najważniejszym tym elementem, funkcjonuje w wielu szkołach, a taka centralizacja umożliwia racjonalne wydatkowanie pieniędzy, którymi dysponujemy, które przeznaczamy na oświatę. Bo przecież jeżeli będzie to w jednym miejscu miało miejsce, to jestem przekonany, że te pieniądze, wcale nie małe, będą bardziej efektywnie wydatkowane na poszczególne placówki. Różnie z tym bywało. Były takie przypadki, że jedna szkoła miała lepiej, a druga trochę gorzej, a trzecia jeszcze gorzej i tak dalej. Były dyskusje. Dzisiaj będzie to w jednych rękach. Będziemy mieli pełny obraz tego, co się dzieje w naszych placówkach oświatowych. Mam na myśli przedszkola i szkoły. Celem nadrzędnym naszym, nas wszystkich, jest dobro świnoujskiej oświaty.